Moje top pięć niskokalorycznych produktów, które pomogą Ci utrzymać sytość na deficycie kalorycznym. Bo umówmy się, nikt nie lubi, jak jesteś głodny i wkurzony. jeden. Jabłka. Są bogate w pektyny, czyli rozpuszczalny błonnik, który spowalnia trawienie i pozwala dłużej czuć się najedzonym. Wymagają też dużo żucia, co zwiększa uczucie sytości. A do tego składają się w osiemdziesięciu sześciu procentach z wody, co daje im dużą objętość przy niskiej kaloryczności. dwa. Biała ryba, na przykład dorsz czy tilapia. Są bogate w białko, które pomaga dłużej utrzymać sytość. Mają niską gęstość kaloryczną, co oznacza, że dostajesz dużo jedzenia za mało kalorii, a do tego trawią się dłużej, co przedłuża uczucie pełności. trzy. Ziemniaki. Zwykłe lub słodkie, nie ma znaczenia. Ziemniaki zajmują wysokie miejsce w rankingach sytości. Są bogate w skrobię oporną, która spowalnia trawienie i pomaga utrzymać sytość na dłużej. Mają też wysoką zawartość wody za niewiele kalorii. cztery. Owoce jagodowe. Moje ulubione to maliny, truskawki i borówki. Mają mało kalorii i dużo błonnika, co sprawia, że świetnie nadają się do jedzenia objętościowego. W dziewięćdziesięciu procentach składają się z wody, dzięki czemu zajmują dużo miejsca w żołądku, nie dostarczając przy tym zbyt wielu kalorii. Dodatkowo pomagają zaspokoić ochotę na słodycze bez nadmiaru kalorii z przetworzonych przekąsek. pięć. Skyr naturalny. Jest pełen kazeiny, czyli białka, które trawi się powoli i pomaga utrzymać sytość przez wiele godzin. Jest także świetnym źródłem probiotyków, wspierającym trawienie i zdrowie jelit. Możesz dodać do niego owoce czy orzechy, żeby był jeszcze bardziej sycący. Obserwuj mój profil po więcej porad na temat zdrowego odżywiania.